To jest e, jedna druga plus jedna czwarta.
Jedna druga plus jedna czwarta.
Nie musisz powtarzać pytania.
Tak, tak. Moja odpowiedź tak.
Super, dobrze. Tak, a ile tych tak?
Trzy.
Mniej.
Jeden.
Mniej.
To ja powiem. Siedem i trzy czwarte.
Minus dwa.
Mniej.
A jakie było pytanie?
Dwa.
Jedna druga i jedna czwarta.
Dwie drugie. Trzy piąte. Jedna ósma.
Ale co? Jedna druga, jedna czwarta.
Ale to, to nie, nie jest loteria, tylko to wystarczy sobie, można sobie, pana?
Czuję się ignorowany przez pana.
Można sobie e, wspólny mianownik znaleźć na przykład i wtedy to będzie dwie czwarte plus jedna czwarta.
Wspólny mianownik ile? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Może w ten sposób.
Za trudne pytanie.
Dwie czwarte plus jedna czwarta?
Kolejne.
Tak.
Trzy czwarte.
Ej, proszę, panie, panie, niech pan odejdzie, bo tutaj myślimy wiedzą, a nie,
Doskonale, bardzo dobra odpowiedź. Bardzo dobra odpowiedź. Ja? Dobra, już, już, już nie?
Ja chcę następne
nie, nie.
Ja mogę zostać?
pytanie.
Okej. Okay. E, następne pytanie. Kim z zawodu był święty Józef?
Był patronem ludzi niepełnosprawnych i nieletnich.
O tym nie słyszałem, ale z zawodu.
Kochankiem Maryi?
No, patronem.
Patronem był z zawodu?
Tak, to jest.
Nie, to teraz jest patronem, ale, ale niekoniecznie z zawodu.
Dalej się czuję ignorowany.
No, on pracował w Wawa.
E, nie, nie było wtedy Wawa, cokolwiek by to było.